Za nami pierwsze mecze fazy pucharowej Ligi Mistrzów. Siemanko wszystkim, z tej strony Sebo, witam Was w kolejnym filmiku. W najważniejszym spotkaniu Real Madryt remisuje na Santiago Bernabeu z Manchesterem United jeden do jednego. Szachtar Donieck i gol Lewandowskiego dwa do dwóch. Otwarte spotkanie, ciekawe, zapowiada się nam także rewanż. Celtic Glasgow przegrywa zero do trzech z Juventusem. Tutaj wydaje mi się Juventus pewny awans do kolejnej rundy i w ostatnim spotkaniu Valencia przegrywa jeden do dwóch z Paris Saint-Germain. Wydaje mi się, że Paryżanie utrzymają to prowadzenie w rewanżu i spokojnie awansują do kolejnej rundy. Także to jest pierwszy tydzień Ligi Mistrzów. Czekamy na kolejne mecze już w przyszłym tygodniu. Oczywiście pojawi się odpowiedni do tego filmik wraz z komentarzem. Także zapraszam Was do obejrzenia tego filmiku. Gromimy! Jest moc! Liga Mistrzów dopiero w przyszłym tygodniu. Teraz zajmiemy się grami komputerowymi, czyli to, co miśki lubią najbardziej. Wyobrażaliście sobie kiedyś G T A pięć w życiu realnym, G T A sześć, w ogóle G T A jakby wyglądało w życiu realnym, jakby to było, wchodzicie do samochodu, uciekacie, strzelacie, nie wiadomo co jeszcze robicie, napadacie, zabieracie samochód podczas jazdy. Mam dla Was pewnego rodzaju filmik, zobaczcie sobie, jak rzeczywiście mogłoby wyglądać G T A w realnym życiu. Zobaczcie sobie. Swoją drogą fajnie by się jednak do pracy jechało. Zero korków. Uwierzcie mi. Musicie to zobaczyć. Czołgiem i tyłem. To pewnie nacisnął L T i gałka na dół. Tak, i wtedy na pewno jechał tyłem. Bardzo fajna kombinacja. Będę ją musiał użyć w swoim G T A. Ale to już dopiero jak skończę nagrywać dla Was. To ostatnio grałem w Modern Warfare trzy, jakbyście chcieli wiedzieć. I grałem dronem szturmowym. On jest dostępny za dziesięć zabójstw. Pokażę wam mniej więcej, jak fajnie udało mi się kilku typa udupić. A swoją drogą naprawdę rzadko używam tego killstreaka, a rzeczywiście on jest dobry i niedoceniany, e, przez graczy. Dostępny za jedyne dziesięć zabójstw. Wyobrażacie sobie mapę małą, ciasną i tym dronem po cichutku wjeżdżacie na respa przeciwnika. Istny rozpierdol. Modern Warfare trzy, dron szturmowy.
Wiem. Zabrakło jeszcze komentarza do Call of Duty. Ale mam dla was fragment, dla was fragment. Teraz powinno lecieć Call of Duty Modern Warfare dwa. Jest taki fragment gameplaya. Nie chciało mi się wrzucić całego ośmiominutowego, a dawno nie było komentarzy. Ja zresztą zawsze stęskniłem się, tęsknię za jakimiś komentarzami. Także jest Call of Duty Modern Warfare dwa. Grałem tutaj A C R-em. Z początku grałem M cztery jeden, ale doszedłszy do wniosku, doszedłem, że trzeba komuś dupsko jednocześnie zrównać i trzeba zmienić jednak na A C R. A C R Modern Warfare dwa jest jednak po A K czterdzieści siedem najsilniejszą, najskuteczniejszą bronią. Wcisnąłbym do tego zestawu jeszcze Umpa Umpa czterdzieści pięć, jest ta nazwa Umpa Umpa, matkę, nie lubię jej. U M P lepiej brzmi, Umpa Umpa mi się źle kojarzy z jakimiś nowami i hakerami. U M P czterdzieści pięć i ten zestaw trzech broni rzeczywiście nadaje się do fajnego, szybkiego wykręcenia wyniku. Killstreak, jaki tam widzieliście, widzicie teraz aktualnie, to jest pięć, siedem i dziewięć. To są najbardziej ofensywne killstreaki, jakie można było rzeczywiście stworzyć. Wiadomo, Pivlow czy Pejlow lata w powietrzu w tym samym momencie. Ja jestem na ziemi i to jest mnożnik <laughs> razy dwa. Słuchajcie, tak że Call of Duty Modern Warfare dwa to jest chyba najprzyjemniejsza część, jaka jest. Ja mam taką zasadę, jak czasami wracam z roboty, a chcę sobie pograć w koda i wchodzę na Black Opsa dwa, nie idzie mi, przechodzę na Modern Warfare trzy, tam mi coś nie pójdzie, wchodzę na koda czwórkę i tak skaczę po kodach, każda jedna mapka to jest jeden Call of Duty i zawsze zatrzymuję się na Call of Duty Modern Warfare dwa i tutaj mogę spokojnie, ekskluzywnie, elegancko zawsze wygromić. Oczywiście kultura graczy swego rodzaju jest moim motywatorem. Widok bezcenny, kiedy piszę grom, cheater, grom, oszust, reportują. Ja jestem ciekaw, ile rzeczywiście już reportów poszło na moje konto Steam na Black Ops dwa. Yy, mam, w-, kiedy włączam grę, status ostrzeżenie. Zapowiało grozą. Takie powinno być, tak jak ten chomik patrzy. Dun, dun, dun. <laughs> Ale nie ma. Najważniejsze, że jednak póki co można jeszcze grać w Call of Duty. A C R, A C R, tak właśnie. Jeżeli A C R czasami bierzecie, słuchajcie, do koda, weźcie sobie jednak z powiększonym magazynkiem. Mniej tłumika, jednak tłumik czasami nie pomaga. Nie daj Boże, jeszcze nie będziecie hostem, będzie słabe połączenie i wtedy liczy się jednak ta moc broni. Tłumik tu rzeczywiście nam w tym momencie nie pomoże. No chyba że zobaczycie, że na waszym ekranie będzie trzy, będą trzy kreseczki zielone czy cztery. Zależy, jak macie też ułożony ten ekran, bo u mnie po wejściu na modowany serwer są cztery i pięć kresek czerwonych. Ja w ogóle mam nazwy broni też zmienione. Coś mi tutaj jakaś jawa się włączyła. Także u mnie to zupełnie troszkę inaczej wygląda. Ale wynik końcowy też jest w miarę przyzwoity. Tam było chyba trzydzieści trzy do siedmiu, jak dobrze pamiętam. Zły początek, ładny koniec.
Także to by było na tyle w tym filmiku, co miałem wam dzisiaj do przekazania. Słyszymy się w kolejnym materiale. Był Call of Duty, był G T A w życiu realnym, było podsumowanie pierwszej fazy grupowej Ligi Mistrzów. Był dron szturmowy. Myślę, że materiał był soczysty. Będziemy się słyszeć już niedługo w kolejnym filmiku. Coś postaram się dla Was przygotować. Zapraszam do komentowania, do łapkowania oczywiście nowych ziomków, do subskrybowania mojego kanału. Dziękuję Wam za także łapki. Jest ich naprawdę sporo. Także co? Gromcie, G T A, G T A, au, aujcie, yy, B F-ujcie, fifujcie. Słyszymy się już lada dzień. Biorę się coś za nagrywanie. Ja idę jeszcze Dead Space'ować, kończyć Dead Space trzy. Już naprawdę dużo mi nie zostało i trylogię łyknę jak w mgnieniu oka. Do kolejnego materiału. Pozdrawiam jeszcze raz serdecznie. Trzymajcie się. Na razie. Jest moc!